Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Witam Was po weekendzie i mam nadzieję, że to był dla Was weekend pełen aktywności, ale jednocześnie odpoczynku, doładowania bateryjek. U mnie tak było, był bardzo aktywny, bardzo intensywny, ale też dzięki temu weekendowi jestem bardzo mocno naładowana pozytywną energią i mam nadzieję, że u Was tak jest również i że czekacie już z niecierpliwością na to, żeby rozpocząć kolejny tydzień, w którym będziemy sobie tą dawkę energii zwiększać coraz bardziej, coraz bardziej dzięki naszym ćwiczeniom. 5 rytuałów tybetańskich to już jest 115 tydzień, w którym razem na żywo, online ćwiczymy i możemy cieszyć się wspólną wymianą energii, wspólną radością z tego, że nasze ciało staje się coraz bardziej elastyczne, że nasze mięśnie mogą popracować, że możemy być coraz bardziej sprawni, zdrowi i coraz młodsi. Bo właśnie takie jest zadanie tych ćwiczeń. Zostały one opracowane specjalnie po to, żeby uruchomić wiry energetyczne w naszym ciele, żeby przepływ energii mógł być niezakłócony, bo tylko i wyłącznie wtedy nasze organy mogą funkcjonować prawidłowo i możemy jak najdłużej cieszyć się zdrowiem, a przecież taki jest cel naszego życia, żeby żyć jak najdłużej i mieć przez całe nasze życie jak najwięcej sprawności, jak najwięcej radości z tego, że możemy czerpać z każdego dnia. Skupiamy się tutaj na sobie. Wykonamy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, na tyle, na ile w danym dniu pozwala nam nasze ciało. Dlatego absolutnie nie sugerujcie się tym, jak ja wykonuję te ćwiczenia. Postarajcie się na tyle, na ile pozwoli Wam ciało. Oddychamy uważnie, oddychamy świadomie do brzucha, po to, żeby wypracować sobie system wsparcia dla naszego organizmu, ponieważ oddech jest fantastycznym narzędziem do tego, żeby rozluźniać nasze ciało i uwalniać się od stresów. Skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, nie pozwalamy umysłowi błądzić gdzieś daleko. Staramy się zwracać uwagę tylko i wyłącznie na to, co dzieje się z ciałem w tym momencie, a jednocześnie te ćwiczenia stają się pewnego rodzaju medytacją, dzięki której możemy nauczyć się uważności i nasze życie może być również dużo pełniejsze i dużo lepsze. W trakcie gimnastyki pijemy wodę. Przygotujcie sobie szklankę z ciepłą wodą koniecznie. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, po to, żeby można było skupić się na tu i teraz. I dzisiaj wprowadzamy myśl: moje ruchy podążają za moim oddechem. Prowadzi nas oddech, skupiamy się na oddechu i myślimy o tym, że moje ruchy podążają za moim oddechem. Rozpoczynamy. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę, kolana odblokuj, przenieś ciężar ciała lekko do przodu i połóż dłonie na brzuchu. I rozpoczynamy wciągając powietrze nosem. W tym momencie uruchamiamy mięśnie brzucha, żeby wtłoczyć to powietrze jak najgłębiej. Naciskamy na brzuch, on napełnia się jak balonik. I powoli, rozluźniając mięśnie, wypuszczamy powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając składamy dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągamy sylwetkę w górę, skupiamy wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi. I żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie. Dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a dopiero za nią podąża ciało. Według instrukcji kręcimy się w prawą stronę, a ja sobie podjęłam wyzwanie, żeby spróbować w lewo, także wybierzcie, w którą stronę chcecie wirować. Rozkładamy ręce, przytrzymujemy mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha i poczekaj, aż wirowanie w głowie ustanie. I jak już czujesz, że jest wszystko ok, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Połóż się wygodnie, kręgosłup przyklejony do maty, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp zadarte mocno do góry, żeby pięty podniosły się nad matę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami mocno nogi w górę, starając się, żeby były wyprostowane w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech I wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech i rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś powoli za pomocą rąk, popij wodę. Uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, starając się łopatki ściągnąć do siebie. I odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7.
Wydech. 8. Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wydech.
13,
Wydech.
14,
Wydech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20. Moje ruchy podążają
za moim oddechem. Wydech.
21.
I wydech. Rozluźnij kark, kręcąc głową. Pokręć ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź, rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij w górę sylwetkę, wypychając pępek do przodu. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, skieruj łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. I na wdech
unieś głowę i podnieś biodra w górę. A głowa jest przedłużeniem kręgosłupa.
Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej.
Wdech
I wydech.
3.
Wydech.
4.
Wydech.
5.
Wydech.
6.
Wydech.
7.
Wydech.
8.
Wydech.
9.
Wydech.
10.
Wydech.
11. Moje ruchy podążają za moim oddechem.
Wydech.
12.
Wydech.
13.
Wydech.
14.
Wydech.
15.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. I 21. Wydech.
Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia, żeby nie obciążać nadgarstków, można oprzeć ręce na łokciach, unieść do góry głowę, podnieść ciało w górę i wypchnij pośladki mocno, tak żeby naprężyć nogi i plecy. A wersja trudniejsza, oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś do góry głowę, podnieś całe ciało, możesz ewentualnie pozostawić na macie kolana. I na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj mocno pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech.
14,
Wydech.
15,
Wydech.
16, dociskaj pięty do maty,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko w przód, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami. Plecy wyciągnięte lekko w górę, tak żeby nie wypychać pośladków i nie zginać brzucha do dołu. I będziemy unosić nogę zgiętą w kolanie dokładnie w takiej pozycji, jak jest teraz, czyli pod kątem prostym do boku i wraca. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nogi. Wdech i wydech.
Rozluźnij, pomachaj trochę biodrami, żeby porozluźniać mięśnie. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Wykonaj to ćwiczenie i pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj mocno pośladki. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1. I rozluźnij. Teraz czas na chwilę relaksu. Połóż się wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. I pozwól, żeby ciało przez chwilę się odprężyło. Żeby rozluźniły się wszystkie mięśnie. Oddychaj do brzucha i zobacz, jak oddech swobodnie przepływa przez całe Twoje ciało. Najpierw rozluźnij stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, Rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Opuść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Cały czas oddychaj i poczuj ciężar swojego ciała. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Przeciągnij. Popij wodę. I przejdziemy do gimnastyki twarzy.
Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół. Zajmiemy się dzisiaj mięśniami okrężnymi wokół ust, dlatego też broda uniesiona lekko do góry, tak żeby szyja była wyciągnięta. I będziemy wciągać powietrze. Z wdechem mocno do środka wciągać policzki. I po chwili, wypuszczając powietrze, napełniamy mocno całe usta powietrzem, tak żeby wypełniły nam się wszystkie zagłębienia i zmarszczki. I tak 10 razy wdech i 10 razy wydech. Pilnujemy ramion, żeby nie uciekały nam w górę, prostujemy plecy i zaczynamy.
I rozluźnij, uśmiechnij się szeroko. Popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę, za to, że się odzywacie, zostawiacie łapki w górę, serduszka. Jest mi bardzo miło, że możemy razem ćwiczyć, wymieniać się energią i zarażać jak najwięcej osób. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro.